Cześć, witajcie, ja jestem Komandosik.pl. Witam i zapraszam was na 46. part z serii Przygody z Margonem. Przed chwilą, powiem wam szczerze, nie czuję się najlepiej. Wypiłem parę flaszek od Rumcajsa, głowa mnie tak napierdziela, że ja nie wiem jak ja chciałem iść sobie do Ithan odpocząć w zajeździe u Makiny, a nagle patrzę, jakiś taki przybłęda tutaj stoi. Na początku nie wiedziałem, o co mu chodzi, zaczął do mnie sapać i mnie wyzywać. No to ja mówię, spierdzielaj nobie, weź ty lamusku ode mnie odejdź, ja nic od ciebie nie chcę, więc mnie nie atakuj. Ale potem się okazało, wypiłem jeszcze jedną flaszkę i wydawało mi się, że to jest Heros. Potem kolega uświadomił mi, że naprawdę znalazłem Herosa. Jak ja tu szedłem do wampira, żeby mu też coś tam ostrzegłem, że on też jakąś flaszkę sprzedaje i coś tam rozprowadza, jakieś tam towary różne, to mówię, coś tam od niego zakupię jeszcze, jak już jestem na takiej bombie zegarowej, to mówię, a cholera, jeszcze więcej tego by było. To może ja już walnę tego Herosa Patryka, nie przedłużając. Wiadomo, że mamy go na dwa hity, patrzcie jaki krytyk. Komandosik tak mu zapierdzielił, że pewnie z butów wypadł. O Jezu, co to nam lotło? Unikat, podstępne cięcie Patryka. A więc co? Teraz ja może nie będę przedłużał dalej tego partu. Nie gniewajcie się, że ten part był taki krótki, ale mówię wam, taki jestem napierdzielony, że ja dalej tego nagrywać nie mogę, sorry. Znowu może znajdę teraz karmazyna. Zaraz ta mam się zrespi, opętany paladyn w Orlej Grani. Zobaczycie, ja to teraz takie cheaty wgrywam, mówię wam. Zaraz tu będą herosi, demonis. Kiedyś pamiętam, był chyba taki event, że demonis pan litości był w Nithal, coś takiego. Kiedyś coś takiego na YouTube oglądałem, lecz nie wiem, czy to była jakaś prawda, czy jakieś oszustwo. Dobra, unikat minut. Odpocznę sobie, wyśpię się i jutro może znowu coś do was się odezwę, bo teraz naprawdę mój wojownik jest taki nawalony. Chyba 4 flaszki, żem wychlał od tego. Czekajcie, już sobie przypominam. Wiem, gdzie są takie specyfiki leczące na takiego kaca, którego ja mam. O, u Kastora kupimy takie niedźwiedzi, takie różne rzeczy. Pokażę wam. Patrzcie.
Mówię wam, jedna miksturka z niedźwiedzia nam wystarczy. Patrzcie, hilniemy się 10 razy. I mówię wam, że to naprawdę nam pomoże. Sam kolega mój sprawdzał, bo też był w takiej niezręcznej sytuacji jak my. No dobra, unikat lotnięty, już kat zwalczony. Żegnam się z wami. Zapraszam do komentowania, subskrybowania i oceniania mojego filmu oraz kanału. Jeśli chcecie więcej takich filmów, oczywiście napiszcie w komentarzu i dajcie łapkę w górę, żeby mnie do tego zachęcić. Dobra, ja nie przedłużam, ja już zapierdzielam do Ithan, bo szkoda czasu. Makina już czeka na mnie z ciepłym łóżkiem, z ciepłą może herbatką i z ciepłą pościelą. Dobra, <laughs> pewnie coś zrypałem przy końcu. Dobra, mniejsza o to, ja już wchodzę do Ithan. Narka.